Witamy na Ostreloku. Wielka Fatra, Słowacja. Jest to niezmiernie przyjemnie. Takie Bieszczady, tylko zero ludzi. Tam jest Križne. Zobaczymy, czy mi się uda przybliżyć. A dupa. Ogólnie Diablo fajna miejscówka. Bardzo mnie się podoba. Nawet bardzo, bardzo mnie się podoba. To ja. Hello, dziewczynki i chłopcy. I tak sobie idziemy granią. Full relax. Tam pewnie będę schodził, jak te skały są. I będę sobie tam na dół gdzieś schodził, ale jeszcze nie wiem gdzie do końca. Pogoda sprzyja, przełamałem lenistwo, przyjechałem. Bardzo mnie to cieszy. Lenistwo największym wrogiem 45-latka. Zawsze mi się nie chce i zawsze jestem szczęśliwy, że to lenistwo mi się uda jakoś przełamać. To na razie.